Brałem gdzieś? Brałem gdzieś. Jak się ładuje? Nie wiem, zobaczymy jeszcze, ale nie wiem.
Moi drodzy, Among Us i Real YouTuberów. Nowy film na kanale Yoshiego, jak
Kurwa, gdzie on to? Się to mi wszędzie stało, rzuciło. Jakaś kurwa taką. Ja pie... No kurwa. Ale chłopie się skapnął, że... Kurwa, live, live. No, coś będziemy robić dzisiaj. Ja prowadzę live'ika w tym czasie. Live'ik mi leci w telewizji. Normalnie włączyłem sobie gościa. Jaka live, jak prowadzi sobie. Kurde, szkoda, że nie... Nie, może coś zapalić, ale kurwa. To muszę szybko wbić te subskrypcje teraz.
Chyba to zupełnie właśnie Kurwa, już myślałem, że wszystko.
Ja
Zresztą ja już mówiłem, że trenował to samo, to jest chyba nie
Ja zobaczymy. No, zwykły dzień robimy. Zwykły live'ik. Każda jedna łapeczka to jest jedna pompka. Jedna albo dwie pompki, ale pewnie jedną wpisałem. Zwykły dzień gospodarczy. Jedna łapę, jeden like równa się jedna pompka. A dzisiaj troszeczkę roboty mam, to będzie ciekawie. Bo może będziemy robić pompki na dworze, na śniegu i takie różne. Idę tutaj do akumulatora zobaczyć, czy trochę załaduje mi. Dzięki za lajka. I karta. Trzeba grać w Fortnite'a nie gram. Na Fortnite'a nie gram, kuzyni grają. Dzięki za lajki. Kurwa nie wiem, że żeby ten akumulator się doładował. Tapujemy, tapujemy. Można. O, każdy jeden like na innym telefonie. Nie doszło. Zapisz. Każdy jeden like równa się jedna pompka. Ja pie. Korki wyjebało. Nie. Ja pierdolę. I prądu nie ma. Ja pierdolę, takie hop hop. To jest właśnie.